Tutaj mamy przepiękny wykres, taki w amerykańskim stylu, gdzie możemy zobaczyć, w jaki sposób dopasować antenę. Czerwony to jest pojemność, niebieski to jest indukcyjność. Dla każdej pary rezystancji, przy czym rezystancja R wejściowa ustalona jest na pięćdziesięciu ohmach. Dla każdej rezystancji wyjściowej mamy obliczone te dwie wartości, dla, dzięki którym możemy dopasować antenę. Dzisiaj będzie odcinek o dopasowaniu anten, anten L W. Znów L W. Cześć Wam. Tutaj Józek. S Q dziewięć J J X. Zaczynamy. W dzisiejszym odcinku będziesz potrzebować komputera. Może się przydać kalkulator, ponieważ dzisiaj będziemy coś liczyć. Na moim stole znajduje się skrzynka, którą zbudowałem całkiem niedawno. No, miałem taką potrzebę, potrzebowałem sobie zbudować małą skrzynkę na wakacje tak naprawdę. No i ona sobie tutaj stoi teraz. Używałem jej nawet. Zrobimy może z niej kiedyś jakąś łączność, zobaczymy. Jest jeszcze, mam w planie jeszcze jeden odcinek, gdzie pokażę wam, co się będzie działo, jak podłączyć do tego radio, co się tam dzieje z tymi sygnałami, poziomi, poziomami sygnałów. Dzisiaj będzie trochę bardziej tak podstawowo, ale nie będę już owijał w bawełnę, zaczynamy. To, co jest tutaj na moim stole, to jest skrzynka antenowa w, takiej, w takim układzie L, jaki już kiedyś pokazywałem w jednym z moich filmów dotyczącym anten L W. To jest układ, który służy do dopasowania anten o większej rezystancji niż pięćdziesiąt ohmów. Czyli po stronie, czyli ta mniejsza rezystancja jest po stronie indukcyjności. No więc induk-, indukcyjność jest z tej strony, pojemność. W tym układzie, który tu widzimy na, na moim biurku, wygląda to w ten sposób, że mamy, zasilamy sobie tutaj indukcyjność. To jest to wejście, tak? To jest to wejście. Indukcyjność. Ta indukcyjność mała to jest indukcyjność o wartości dziesięć, mniej więcej dziewięć i sześć dziesiątych mikrohenra. Potem mamy małą przerwę, ona jest takim cienkim drutem nawinięta. Potem mamy taką małą przerwę i mamy drugą indukcyjność, która już jest nawinięta dru-, trochę grubszym drutem i z większym poskokiem. Tutaj jest dos-, do-, dolutowana taka listwa, ym, taka jak stosowana jest w elektronice, z poszczególnymi pinami wyprowadzonymi. Dzięki temu mogę sobie tą skrzynkę tutaj dopasowywać. Tu normalnie stosuje się w tym wypadku taki przełącznik obrotowy, nie? Gdzie w każdej skrzynce taki przełącznik wy-, występuje. To jest skrzynka Q R P. Dzięki temu mm, mogę sobie tutaj, sobie tutaj takie rozwiązania stosować. Przy większych mocach to by nie przeszło, coś by się tu zaczęło topić i palić. Ale do takich rozwiązań Q R P to jest w zupełności wystarczające.
Więc to jest ta indukcyjność dziewięć i sześć. Potem mamy indukcyjność z odczepami. No więc w zależności od pasma, na jakim będę pracował, mogę sobie ten przewód tutaj również dołączyć. W tym miejscu, w tym miejscu, bądź do tej cewki głównej. Dzięki temu mogę sobie dopasować tak naprawdę anteny o różnych impedancjach. O różnych impedancjach. W zależności od pasma będziemy potrzebowali różne, różne pary indukcyjności i pojemności. To już wiemy z tego filmu, kiedy, który Wam kiedyś pokazałem dawno. Natomiast dzisiaj to będzie takie przypomnienie oraz praktyczne zastosowanie tej skrzynki. Ta druga indukcyjność ma, jest, ma tak naprawdę zmienną indukcyjność, ponieważ mogę sobie przełączać te odczepy tutaj po tych pinach. Ona się zawiera w granicach od zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć do sześć przecinek siedemdziesiąt pięć mikrohenra. I dzięki temu mogę sobie tak naprawdę dopasować każdą antenę za pomocą tego układu. Jest jeszcze dodatkowo kondensator zmienny. Oczywiście ta strzałeczka tutaj, to ona reprezentuje ten momencik, zaraz tu weźmiemy, poprawimy, żeby było widać, jak to będzie mniej więcej połączone. O. Przy czym te dwa punkty fioletowe, czy jaki tam to jest kolor, możemy przełączać sobie pomiędzy tymi, czyli to będą tutaj, to będą te piny, tak, gdzie mogę sobie poprzełączać. Mam pomierzone te wartości indukcyjności, dzięki temu mogę sobie dopasować tą antenę w taki sposób. Zmienny kondensator z jakiegoś starego odbiornika radiowego. Tu akurat jest taki kondensator bez przekładni niestety, ale on bardzo fajnie się sprawdza. Zobaczmy, ta część tutaj w tym kondensatorze, ta, ta część łącznie z tą gałką i tą częścią kondensatora zmiennego jest na potencjale ziemi. Natomiast ta część wewnątrz tutaj jest na potencjale W C. Ma to o tyle tak duże, dość duże znaczenie, ponieważ tak naprawdę trzymam w ręku cały czas coś, co jest uziemione. Kiedyś w odbiornikach radiowych lampowych to było bardzo ważne, bo taki na przykład kondensator mógł pracować na dwóch potencjałach, które były różne od zera. Mogły na przykład to mogło być sześćset woltów, trzysta na przykład. No więc trzymanie takiej gałki w ręku było dość niekomfortowe, że tak powiem. Natomiast w tym wypadku tutaj akurat, no dobrze jest zwracać na to uwagę. Przy czym tu będą napięcia na poziomie kilkudziesięciu woltów tak naprawdę panowały, ale jak zastosujemy moc rzędu kilkudziesięciu watów, to to już są setki woltów, a nawet tysiące, więc trzeba naprawdę uważać, bo można naprawdę sobie nieźle, na pewno nie, nie zabije, ale będzie, będzie bolało. Właściwie wcześniej przy, przy, przy mocach rzędu kilkudziesięciu, kilkuset watów tutaj nastąpi przeskok w tym kondensatorze, więc będziemy widzieli, że coś jest jednak nie tak. No i w ten sposób możemy sobie dopasować te anteny, czyli ta skrzyneczka jest tak naprawdę dość... Wiem, wiem, ona znowu wygląda, jakby była zrobiona na chwilę, bo tak zazwyczaj jest, nie? Jadę na wakacje, szybko sobie coś skleciłem, no i jest, ale można to pokazać, zobaczyć jak działa, bo nie jest zamknięte w obudowie, dzięki temu wszystko widać. No i widzimy tutaj wyjściowa rezystancja jest dwa tysiące ohmów. Zaraz zobaczymy, jak to działa, ale zanim to zrobimy, to jeszcze chciałem pokazać jedną rzecz, ponieważ przygotowałem dla Ciebie specjalny plik, w którym możemy sobie zobaczyć tak naprawdę W jaki sposób to działa? Jeżeli na przykład tu mam taki plik O D S, on tam się znajdzie, będzie, jest na dole załączony w załącznikach do tego filmu, w opisie. Ustalam sobie jakąś częstotliwość, przy której chcę dopasować tą, tą antenę, czyli na przykład trzy przecinek siedem megaherca w tym wypadku sobie ustawię. Tu wpisujemy w megahercach, więc trzy przecinek siedem, no i liczymy. Impedan-, rezystancję, przy jakiej chciałbym dopasować tą antenę, no to zróbmy tak klasycznie, rezystancja wejściowa pięćdziesiąt ohmów, czyli normalny, y, transceiver, rezystancja wyjściowa dwa tysiące ohmów, czyli antena L W, pełnofalowa taka, zazwyczaj ma podobną impedancję. Te takie różowe pola możemy edytować, tych czarnych nie zmieniamy. Zielone pola to są wyniki. No i widzimy, żeby dopasować taką antenę, musimy zastosować indukcyjność trzynaście przecinek czterdzieści trzy mikrohenra oraz sto trzydzieści cztery pikofarady. A jeżeli na przykład sobie tu włączę, wpiszę na przykład jakąś wartość trzy i pół na przykład megaherca, trzy przecinek pięć, to te wartości będą inne. Dlatego to jest takie istotne. Dlatego skrzynka musi mieć regulację obu tych wartości, indukcyjności i pojemności. Musimy mieć tą możliwość. Zobaczmy teraz ten, jeszcze raz ten wykres. Dlatego dla danej częstotliwości istnieje tylko jedna para tych wartości L i C, jeżeli chcemy dopasować tą antenę do, do jakiejś tam impedancji. I dzięki temu rysunkowi możesz to zrobić. Ten rysunek również jest tam na dole w postaci pliku P N G załączonym. Możesz po prostu go sobie ściągnąć i zobaczyć. Zróbmy doświadczenie, zobaczymy, jak to działa. Przeprowadźmy teraz doświadczenie. Oczywiście zamiast nadajnika użyję w tym wypadku jakiegoś innego źródła sygnału. Będzie to nano V N A, który znajduje się tutaj. Jego sygnał dostarczam do wejścia skrzynki, tej, tej strony, do której normalnie podłącza się nadajnik. I ten sygnał pobieram sobie również za pomocą sondy, żółtej sondy do oscyloskopu. To będzie ten sygnał, to będzie ten sygnał na kanale pierwszym. On oczywiście nie jest sygnałem sinusoidalnym, dlatego że ten sygnał dostarczany z nano V N A, on właśnie wygląda w taki sposób. To jest prostokąt, tu jest obciążony dodatkowo takim indukcyjno-pojemnościowym układem, no więc dochodzi do, do zniekształceń tego sygnału. Natomiast podstawowa częstotliwość, te trzy przecinek siedem megaherca, ona, zobaczymy zaraz po drugiej stronie, co się z nią będzie działo. Żeby złożyć tak naprawdę sygnał prostokątny, musimy złożyć nieskończenie dużo częstotliwości, więc ten sygnał zawiera bardzo dużo harmonicznych. Ale ten układ ma właściwości filtrujące dolnoprzepustowe, zresztą widzimy tu na wyjściu już widać, że to tak naprawdę jest, że to tak naprawdę będzie sinus na wyjściu.
Zobaczmy sobie, co się dzieje dalej, czyli sygnał wejściowy jest na żółtym, yy, na żółtym kanale, na żółtej sondzie, bo oscyloskop jest czarno-biały. Natomiast tutaj mamy obciążenie skrzynki w postaci rezystora dwa tysiące ohmów. On udaje tak naprawdę skrzynkę antenową, przepraszam, yy, antenę long wire. I oczywiście ten sygnał dostarczony jest za pomocą drugiej sondy do drugiego wyjścia, do kanału drugiego. Na kanale drugim mamy tutaj sygnał sinusoidalny. No więc widzimy, że został po pierwsze odfiltrowany. Te wszystkie wyższe harmoniczne zostały odfiltrowane przez układ skrzynki antenowej. Właśnie dlatego skrzynki antenowe są takie fajne, bo bardzo często filtrują nam te zakłócenia, które mają dużo wyższe częstotliwości. Zostaje nam tutaj ten sygnał użyteczny tak naprawdę. No i widzimy sygnał, nawet tu się powinien pokazać, jest trzy, trzy, sześć, dziewięć, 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 cztery megaherca pokazuje nam oscyloskop, więc, no więc jest to zgodne z tym, co tutaj generujemy na, w, w nano V N A. Tu widzimy, teraz antena jest dopasowana, może ją troszkę, może ją troszkę odstroimy. Jak zmieniam kondensatorem tą pojemność, kondensator zmienny, to widzimy, o, tu nawet się zgubiła już synchronizacja. To widzimy wyraźnie, że nam się zmienia poziom tego sygnału. Tu widzimy na nano V N A również, że to dopasowanie teraz nie ma, nie ma miejsca. Powinniśmy się znaleźć w takim miejscu, gdzie ta, gdzie antena jest w rezonansie, czyli nie reprezentuje sobą ani indukcyjności, ani pojemności, natomiast jest tylko, ma tylko charakter rezystancyjny. To by było najlepiej. Oczywiście to jest idea-, wyidealizowany przypadek, bo często tak się nie dzieje, ale dobrze było zrobić, żeby tak się stało. Teraz patrzę na nano V N A. O, już przeskoczyłem. On tutaj bardzo, on tu te próbki sygnału pobiera dość rzadko, więc o, jeszcze może mi się uda. Niestety ten kondensator nie ma przekładni, dlatego ciężko się nim reguluje. Jest, udało mi się dopasować antenę. Mamy czterdzieści osiem przecinek sześć ohma i właściwie jakieś nanohenry tu się pojawiają. To, to są jakieś szczątkowe wartości indukcyjności. Tu widzimy wyraźnie sygnał wejściowy i wyjściowy. Zobaczmy, co się stało z sygnałem wejść, wejść, wej-, wejść, wyjściowym względem wejściowego. Uległ on, jego wartość, yy, międzyszczytowa się zmieniła, zwiększyła się. To wynika z dobroci tego układu. Ta wartość tego napięcia się zwiększyła, no właśnie dlatego, że dochodzi do rezonansu i wykorzystujemy tą sytuację. My wykorzystujemy tą sytuację, że dochodzi do rezonansu i napięcie wzrasta. Dzięki temu na tym obciążeniu dwa tysiące ohmów ta wartość napięcia, którą tu mamy, ile tu jest? Pomierzmy sobie za pomocą tych kursorów.
To jest wartość, tu mamy delta jeden i pół wolta, czyli wartość jeden i pół wolta uzyskujemy na tym rezystorze. No myślę, że już na takim, na takiej antenie, jakbyśmy wywołali takie napięcie jeden i pół wolta, to już ktoś by nas tu w okolicy mógł usłyszeć. Na pewno by nas było słychać. Jeszcze raz zobaczmy, odstroimy sobie tutaj troszkę ten układ i jeszcze raz spróbuję go teraz nastroić za pomocą oscyloskopu, a nie skrzy-, a nie nano V N A, więc patrzę sobie tutaj na tą wartość maksymalną, żeby o, no jest praktycznie. No teraz widzę, widzimy wyraźnie, jest pięćdziesiąt jeden i dwa, ale jest już jakaś tutaj szczątkowa wartość pojemności, jaką reprezentuje nam ten układ. cztery i trzydzieści pięć nanofaradów. No to nawet nie taką szczątkową, bo nano to nie jest mało, ale to może być jakiś taki błąd pomiaru wynikający z, z tego, że to nie jest jakiś super analizator antenowy przecież. Zobaczmy, co się stanie, jak przestroję ten układ lekko, czyli na przykład dam inną, inną indukcyjność niż tą wyliczoną wcześniej w komputerze, którą liczyliśmy. No to próbujmy sobie dopasować antenę. I teraz zobaczmy, no niestety, nawet jak uzyskam tutaj wartość pięćdziesiąt, o, nie uzyskuję pięćdziesiąt, jest czterdzieści cztery, czterdzieści cztery. No wartość napięcia jest podobna, tylko że po stronie pierwotnej nie dopasowuję już tej wartości do pięćdziesięciu ohmów, tylko do czterdziestu czterech. Tak naprawdę nie ma to takiego znaczenia. Czy będzie czterdzieści cztery, pięćdziesiąt czy sześć, czy sześćdziesiąt, to nie ma takiego znaczenia wielkiego. Ważne, żeby nie było dwieście albo trzysta, bo wtedy już będziemy mieli wyraźne straty. Będą to wyraźne straty. Dlatego taka prosta skrzynka powinna działać. Dobra, wróćmy jeszcze do komputera. Super, teraz już wiemy, jak dopasowuje się anteny. Jeszcze mam tutaj jedną rzecz, którą Wam chciałem pokazać, ponieważ w tym pliku jest jeszcze jedna rzecz. Możemy sobie tu jeszcze na podstawie tych pomiarów, które przeprowadzaliśmy przed chwilą, wyliczyć tak naprawdę moce, jakie tutaj się pojawiały. Jeżeli na tym, na tej impedancji dwa tysiące ohmów pojawiało się napięcie jeden i pół wolta, bodajże tam było tak, jeden przecinek pięć wolta, wyjściowe peak to peak. No to to są jakieś, to chyba nie żadna moc, bo zobaczmy to tutaj dopiero raz, to będzie raz, dwa, trzy. Uuu, to są jakieś pojedyncze mikrowaty, no to chyba nas nikt nie usłyszy. Na pewno byśmy usłyszeli siebie sami tutaj w naszym, bo to są waty, tak, to tu będą miliwaty, to jest sto mikrowatów. To trochę mało. Ale to możemy sobie tutaj sprawdzić, policzyć i zobaczyć, w jaki sposób to działa. Pobawcie się tym plikiem, ponieważ jest on fajny i bardzo taki, można się fajnie, fajnie sobie po prostu te anteny dopasować. Tematyka anten Tak naprawdę jest bardzo ciekawa. Poruszałem ją już w niektórych filmach, dlatego zapraszam Was do oglądnięcia ich, a ja się tymczasem żegnam i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, siedemdziesiąt trzy.